Siema, siema, witam was dzisiaj MłodyWariat. Nie wiem, czemu taka nazwa, zrobiłem sobie kiedyś taki kanał, teraz sobie do niego wszedłem. No bez przedłużania chcę wam pokazać, no ten kanał będzie o takich grach na Robloxie i nie tylko. Co tam jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem, żeby... Dobra, wiem, że to już jest YouTube, a nie TikTok i to może być cringe'owe, ale skoro na TikToku mam popularność, bo prawie 3 koła, to może na YouTubie nie będzie lepiej. Znaczy, może będzie właśnie tak samo. Ogólnie to nazwę na TikToka prawdopodobnie zostawię w opisie mojego kanału, a jeżeli nie, to jeżeli chcecie teraz, to z hashtagiem to jest PrimeFarell, a normalnie to jest love.rivals. I coś tam chciałem jeszcze powiedzieć. Na razie zagrajmy rundkę. Ja ogólnie gram na PS-ie najczęściej, ale teraz postanowiłem, że sobie zagram na kompie. Bo na PS-ie nie umiem nagrywać. O jest. Zapomniałem. Zapomniałem, jak się na tym gra. O, tam się schował frajer. Dobra. Ale ja mam neta tragicznego. Ale dobra, i tak raczej nie mam szans. Coś tam jeszcze chciałem dodać. No, mam nadzieję, że mnie przyjmiecie nie najgorzej. A wręcz dobrze. Ale ze mnie zes. Ajajaj. Dobra, lepiej zmienię na to, bo ja nie umiem grać na kompie. Nie wiem czemu, ale jestem przyzwyczajony do takiego lepszego neta i takiej lepszej grafiki i wszystkiego innego lepszego. Opa, dostał setkę. No come on. Czemu mi to nie może wyjść raz? Dobra, w sumie to nie raz mi już to wyszło, ale czemu raz kolejny mi nie może wyjść?
Dobra. To prawda z RPG, ale no ale ważne, że to zrobiłem. Mam nadzieję, że teraz nie będzie gorzej. Więc teraz sobie tutaj rzucam moltow. To snipe, to jest snipe, knife coś porobić. I chłop dzwonimy do prokuratury. Coś tam jeszcze. O mnie takie szczegóły to bardziej pewnie będę mówił w innych odcinkach. Ale tak ogólnie to będzie, mogę już wam powiedzieć, o czym będzie ten kanał. Głównie o takich, no takich rzeczach jak ten. Nie, ja mam taki aim. Ja mam taki aim. A, ja myślałem, że on dostał heada. Ale to ja... No umówmy się, nie umiem grać w Rivalsy na kompie. Ale ważne, że próbuję. Raczej po tej rundzie już kończę, bo nie ma co. Ale mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym dniu. Czyli, że jutro. Sobota to będzie bardziej luzik. Oj! I hop, dzwonimy. Cyk, on tutaj jest, ale debil. Coś jeszcze o mnie. Mogę wam już coś powiedzieć o mnie. Mam lat. No za niedługo 12, bo jestem w szóstej. Bardziej jeszcze o mnie. Nie jestem jakimś kujonem. Po prostu dużo osób mnie uważa, bo jestem najmądrzejszym chłopcem w klasie. No nie mogę dednąć. No ale to wszystko dlatego, bo nie wiem, ja w naukę mam trochę wywalone, jakby tak powiedzieć. Kurde, co on się tak czai? Lubię bardzo grać. Wychodzić też. Interesuję się dużo piłką. Gram w nią dużo. Opa! Wreszcie mi weszło. I bardziej będę chciał grać na kompie w Rivalsy, bo nie jestem jakiś najlepszy w tym. Chcę sobie ten... Oj, dobry jest. Jestem okejsa. Mordo, żartowałem. Żartowałem, mordeczko. Ja żartowałem. Ej, nie poćmy się. Nie, mordo, to jest dla panów.
No i dobra. Bratek umie grać na kajfla. Mogłem tak nie robić. <clears throat> No. No i co? Kończymy raczej. Myślę, że filmik całkiem nie najgorzej wyszedł. Teraz idę tylko przemontować czy coś tam, nie wiem. I wrzucę na YouTube. Nara.